Siemanko, widzowie, mam do was takie jedno dziwne pytanie. Powiecie mi, kto to kur jest? O, a, chwila, nie było widać. Wiem. O ta osoba, kto to kurde jest? Kto to kurde jest?
Ok.
Dobra, i
Nie widać było. Nie widać było.
Typie, możesz się
Ok.
Wypi. I dobra, ona, znaczy ta osoba wczoraj grała w, jak to się nazywa? O.
Chcecie mnie dodać?
Sam się dodaj! O, w to. O. No i Sam się dodaj!
Chcecie mnie dodać?
Sam się dodaj! Nawet tu nie, Nawet tu nie podchodź!
Chłopie. Nie. Chłopie. Ła.
Tak się bawisz? To cię...
A, ty się...
A masz! Wypierdzielaj mi stąd!
Dobra, spokój tylko.
Wypier... O ty...
Chcecie mnie dodać? Kupson był.
Łaja! Sam się dodaj, ty mała szmat!
Ojcio! Helikopter!
<laughs> Ja pier...
Dobra, widzowie.
Dobra.
Spokój, bo my dostaliśmy odklejki. Za dużo, za dużo słodyczy dzisiaj zjedliśmy.
Zamknij się! Nie zjedliśmy.